Cześć ciekawscy! Ostatnio w mediach plotkarskich było głośno o rozpadzie małżeństwa piłkarza Jakuba Rzeźniczaka i modelki Edyty Zając-Rzeźniczak. Co ciekawe, zarówno przed i po ślubie, który odbył się w dwa tysiące szesnastym roku, pojawiało się wiele pogłosek mówiących o tym, że Jakub zdradza swoją partnerkę. Para jednak długo zaprzeczała tym doniesieniom. Co więc wydarzyło się teraz? Aby się dowiedzieć, koniecznie obejrzyjcie nasz film do końca. Jakub Rzeźniczak to trzydziestodwuletni piłkarz występujący na pozycji obrońcy, który jest obecnie zawodnikiem klubu Wisła Płock. Jakub to wychowanek L K S Łódź, natomiast najwięcej meczów rozegrał w Legii Warszawa. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące czternastego reprezentował polską drużynę narodową. Zadebiutował za czasów Leo Beenhakkera w towarzyskim meczu z Serbią i rozegrał dziewięć spotkań. Jednak odpuśćmy sobie przedstawienie całej jego kariery, bo przecież nie po to tu weszliście. Jakub ożenił się z polską modelką Edytą Zając jedenastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku w Bazylice Archikatedralnej w Łodzi. Na ich hucznym weselu pojawiło się aż dwustu gości. Wydaje się, że do szczęścia nie brakowało im niczego, jednak ciągle pojawiały się plotki o zdradach piłkarza. W dwa tysiące siedemnastym roku informowano o tym, że gdy Jakub przeniósł się do Azerbejdżanu, aby grać w jednej z tamtejszych drużyn, Edyta zdecydowała się nie jechać wraz z nim. Niektórzy twierdzili, że to ze względu na jej pracę, a zdaniem innych pokazywało to, że coś psuje się w ich związku. Ostatnie doniesienia o prawdopodobnym rozwodzie pary też nie wzięły się znikąd, ponieważ piłkarz został niedawno przyłapany przez paparazzi, jak obejmował inną kobietę. Informator jednego z serwisów plotkarskich, pudelek kropka p l, stwierdził, że Jakub już w styczniu chciał zostawić żonę, jednak ona starała się go przekonać do ratowania ich związku. Podobno jednak piłkarz w końcu postanowił ją rzucić, ponieważ rzekomo znalazł już sobie nową partnerkę. Kim jest ta kobieta? Jak nazwał ją wspomniany informator, to drugoligowa piosenkareczka. Internauci szybko zauważyli, że Jakub pojawił się ostatnio na meczu Polski z Izraelem w towarzystwie Candy Girl, czyli piosenkarki Barbary Hetmańskiej, która zdaje się może pasować do tego opisu. Według obserwatorów nie wyglądali, jakby łączyła ich tylko przyjaźń. Jednak innego zdania jest Candy Girl, która wszystkiemu zaprzecza. Piosenkarka powiedziała, że zna piłkarza od wielu lat, a doniesienia serwisów plotkarskich są jej zdaniem absurdalne. Tymczasem niektórzy fani są już prawie pewni rozwodu piłkarza, bo Edyta usunęła z Instagrama większość zdjęć ze swoim mężem i przestała obserwować jego profil. Kolejnym powodem potwierdzającym plotki o rozpadzie ich związku może być to, że jedenastego czerwca małżeństwo obchodziło trzecią rocznicę swojego ślubu, a mimo to nie podzielili się w mediach społecznościowych żadnym swoim wspólnym zdjęciem. Najnowsze plotki donoszą też, że Jakub posiada dwuletnią córkę z inną kobietą niż jego ślubna partnerka. Podobno z matką swojego dziecka spotykał się w tajemnicy przed żoną, z którą jest bardzo nieszczęśliwy. Według anonimowych źródeł tego małżeństwa nie łączy nic poza sakramentem i kontraktem z marką biżuterii. Informator twierdzi też, że przez Jakuba ucierpiały dwie kobiety, zarówno jego żona, jak i matka jego dziecka, które wierzyły, że wszystko się ułoży. Jak dotąd Jakub Rzeźniczak jeszcze niczego nie skomentował. Zatem jak myślicie, ciekawscy, czy anonimowy informator podający te newsy kłamie, czy może jest w nich cień prawdy? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić filmów, które pojawiają się codziennie o siedemnastej dziewiętnastej. Do usłyszenia!